Witamy. To jest System Shock 2, kolejny odcinek i cały czas jeszcze jakoś daję radę normalnie bez jakichś wspomagania się solucjami, jakby się za bardzo blokował. Wszystko jest, że tak powiem, no może nie jest na ślepo, ale naprawdę po długiej, długiej przerwie, jak w to pierwszy raz grałem, także zapiszę sobie tak bardziej. Duży, gruby zapis mam. Ok, teraz dzięki temu, że użyłem komputera w Engineering Control, mogę tu wejść oraz przejść tym włazem oraz co tu będzie. Mam naprawić dwie rzeczy, tak? Według tego, co mam tutaj w notatkach. Tam, no reset, czyli zrestartować coś. Uuu, cóż to jest? Nie podoba mi się to. Niezbyt bezpiecznie to wygląda. Okej, zombie. Shotgun? Nie, normalny. Boję się, że tutaj będzie nagle fala zombiaków na mnie. O! Co jest? Z której strony? Kurde! Co jest? Wal się. Okej. Aha, i zapomniałem, że mogę badać. Kurde, gdzie jest ten mózg? Poproszę o... Właśnie. Badam mózg szympansa. To jest takie dziwne, ale fajne udogodnienie. Zobaczymy, co mi to da. Powiedzmy, za parę minut będą wyniki badań i być może się okaże, że na przykład będę zadał większe obrażenia tym szympansom. Uuu! Ale zarąbiście. Czy to jest na... Kurczę. Widzicie? Żeby używać tego miecza świetlnego, tak można. To jest laserowy rapier dokładnie. Trzeba mieć umiejętność broni energetycznej na poziomie 4. To jest bardzo, kurde, dużo. Oraz, czy coś tu mogę zrobić? Nie. Nic. Na pewno nic. Ale jest tutaj Security Control Station do włamania się, także... O kurde, jakie trudne. Ale kosztuje tylko 3, więc mogę na potęgę tutaj się bawić. Cóż mam? Aaaa, wuju. No kurde, daj mi wygrać, proszę. Ej, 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 dobra, nie, to nie. Dobra, jeszcze dwie próby, okej? Aż ty. No tutaj to mam zarąbiście, jedna tylko... No dobra, to jeszcze jedna próba.
Ech. Też cię lubię. Panie komputerze. O, nie wiedziałem, że tak można. Okej. W takim razie, skoro nic tam nie było, ja stąd przyszedłem, prawda? Ale tutaj jeszcze mam windę jakąś na dół. Okej, albo dobra, okej, najpierw to sprawdzę, bo później ty... A nie, nie mogę. Hehe, to już jedna możliwość z głowy. Tam bardzo wysoko jest kamera normalnie. A niech mnie. Coś tam mi się wydaje, że będzie jeszcze więcej kamer w takim razie. Czy istnieje możliwość ich zauważenia, chociaż? Nie, nie ma na razie, okej. A, mam cię, rogu. Miałem mieć oczy dookoła głowy i co? Jak na razie to znaczy zauważyłem to, nie, ale i tak słabo.
They hit us 6 hours ago. Malone, the OSA spook, tried to take one of those things out with a pyrokinesis attack, but didn't even break stride. Then it unloaded both barrels into his stomach.
A, fermium trzeba.
Falzone said there's a weapons cache in one of the engine nacelles. Maybe I can find him and the others there.
Macie fermium na stanie? Ferm? A macie w medycznym ferm na stanie? Mają. Jak będę w medycznym, to będę mógł dokończyć badania nad mózgiem małpy. A w międzyczasie badaj no to. A nie mogę tego zmienić. Kurczę, ale głupawa, no trudno. Nie będzie działać, prawda? A nie, działa, okej. Okej. To se podjechaliśmy. O, to jest całkiem miejsce na to nie wdepnąć. Wygląda dość konkretne. Okej. Engine nacelles offline. Jak to mogę zmienić w takim razie, panie komputerze? Daj się naprawić. Jak to zrobić? Bo ja tutaj mam coś zrobić, prawda? Tylko... A nie na tym. Ja pierdzielę, co jest. Aha, aha. Hehe. Toś mnie zaskoczył. Moment, muszę sobie przeczytać jeszcze raz te notatki. Reset starboard engine nacelle. Może najpierw mam coś innego zresetować, dopiero później to. Dobra, nie wiem, na razie tutaj nie mogę nic zrobić póki co. Tak? Dobra, że tak powiem, w drugi sposób naprawienia tego nie dam rady. <laughs> Nie ma tutaj nic tutaj na dole? Chyba nie ma. A zaraz, tu coś jest. Tylko że pewnie nie będę mógł się tutaj dostać. Oczywiście, że nie, chyba że... Jakieś 5% szans.
They hit it 6 hours ago.
Somebody's been tampering with the Xerxes unit.
3, 4, 7, 6, 0. A to chyba za...
In the interest of keeping secrets from the powers that be, I've installed a backdoor to the Fluidics control computer.
Nie, to nie. To nie to.
To activate it, install hardware override 45MDEX in the system's monitoring unit in command control.
Tun, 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 tun.
You can find 45MDEX in auxiliary storage 5 in the coolant tubes.
Haha. Log.
Key code 34760.
Haha, 10 zł. Zarobiście. I jak w tym logu nie będzie hasła,
I don't know where we'd be without Delacroix.
to się nie zdziwię.
This whole ship is falling apart. She's the only one who knows what from what.
Damn.
I saw her arguing with that creep Anatoly Kreskin or whatever his name is, and she was giving it to him, but good.
Damn, damn, damn. Ale sok to sobie mogę wypić.
But that freak job stares her straight in the eye and starts babbling about how she doesn't know the pleasure of the joyful unity or some such.
Bo sok mi normalnie nie odejmuje psy. No jasna cholera, dobra, za wcześnie tutaj poszedłem.
Mamma mia, the clowns are running the circus.
Więc nie mogę. Mamma mia! Zejść na dół. Ale kupię. Okej, tego się nie da rozbić, nie? Wow. To było zaskakujące. Dobra, tu jest jeszcze mnóstwo drzwi. Ej, kolego. 5 złotych dla mnie. Skąd ja przyszedłem? Stąd, tak? Muszę być zorientowany w terenie. W takim razie, jak tam tu poszedłem, to jeszcze to następne tu. A, tu jeszcze sporo rzeczy będzie do cykania. Wow, cóż to? Easy, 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 easy. Muszę poczekać parę sekund. To nie ma kamery. Gdzie ona była? Gdzie ona jest? Nie trafiłem. Zdarza się, no ale dobra. Łyk kawy. I teraz, jak teraz Akuku nie wyjdzie, prawdziwe polskie, znaczy moje, nieważne. Dobra, dało radę. Co to jest? Wysokie napięcie. Najpierw sprawdzę po drugiej stronie. Okej, na dół na pewno się da zejść, bo są trupy i tam drabinka była. Uwaga, bezpieczeństwo przede wszystkim. Okej. W sumie to już mam tyle kasy. Aha. Dobra, pierwsza rzecz została załatwiona przeze mnie i dostałem loga. Najpierw sprawdzę notatki moje, to było właśnie Starboard Engine, czyli to jest... Nie umiem tego przetłumaczyć, kurka wodna. Może jak będę wrzucał filmy na YouTube, to wstawię jakieś anotacje ewentualnie, jak coś mi wpadnie do głowy ciekawego.
I've been contacted by some kind of artificial intelligence that wants to help me reclaim control of the Von Brandt from whomever or whatever is now Charge.
Wątpię.
I don't know where it came from, but I must confess, I'm happy it is here.
O Boże, co to jest? Wow, dwa cybermody oraz pistolet, który... Ile masz? Nie wiadomo. Zaraz, zaraz, zaraz. No nie, no po co mi w takim etapie gry dają pistolet, który ma jeden stan, jest w stanie, że tak powiem, na jedynce i jeszcze nie ma żadnego naboju, no po prostu nie wiem. Hello. Chips zawsze można zjeść. Ja się boję. Dziwne, że nie ma napromieniowania. O. Dobra. A, zalewam tego shotguna naprawdę. Mam już całkiem sporo amunicji. Okej, na razie nie jest źle, muszę przyznać. Do góry więc. Jak się gra w to po raz drugi, to jest troszkę dużo bardziej ułatwione. <laughs> Troszkę dużo bardziej, jak ja to powiedziałem. Ale jednak. Aczkolwiek boję się. Ej, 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 ej. Ile mam amunicji do shotguna? 52 naboje, kurde blade. Na ciężkie czasy. Kolego. Nie chcemy takich w mieście. Kurde, spieprzaj stąd. No. Okej. I teraz tak. Jeszcze z tej strony nie byłem normalnie, wyobraźcie sobie. Ha, to będzie pewnie dokładnie to samo, co tam lustrzane odbicie. No jasne. I tu będzie też kamerka gdzieś. Obstawiam. O, koleś. Ale jaja. Gdzie ta kamerka? Jak się zapisuje? Ja pierdzielę, przez chwilę zapomniałem, jak się zapisuje. Fajnie. Nie ma kamery. Ale jest głowa. Dobrze. Okej. Port Nacelle Computer. Alright, czyli to będzie drugi i teraz tam na górę. Bo teraz będzie się dało tam to aktywować, co wcześniej chciałem. I teraz jeszcze tutaj. Co to jest? To nic nie ma. Ale jeszcze szybki myk dookoła tego. Chyba na marne. Chyba po nic. No nic, ejku. Nie wiem, czy sobie nie zmienić poziomu trudności na trudny teraz. Bo trochę dobrze mi idzie, a chcę, żeby było troszkę ciekawiej. Jak będzie źle, to z kolei z powrotem wrócę na normalny. Także spróbuję tak zrobić. Zryzykowne, bo nigdy nie grałem na trudnym. To jest ryzykowne. Czy miałem 3 punkty zdrowia? Miałem chyba. Jak stąd wyjść? A z drugiej strony zarąbiście mam.
Okidoki. Ciekawe, czy to zmieni poziom trudności. Chyba mniej więcej tak jak w Falloutie, czyli przeciwnicy są wytrzymalsi i tak dalej, i tak dalej. Uuu, albo ich jest więcej. A to było bez sensu, bo mam 3 punkty zdrowia. Okej. A teraz... Okej. Ale takiego błędu to jeszcze nie widziałem. Ej, jakim cudem ty możesz strzelać? Znaczy możesz w sumie, nie dziwię się, ale... Wow. Dobra, jak tam się jechało na górę? Tędy. Chwila prawdy. Czy to będzie kurde działało? Yes.
Good work. The engine core is now back online.
Włączyłem generator, czy tam...
Now get to the elevator and come see me on deck 4.
Co nie...
While you were doing that, I've discovered the presence of some annelid artifacts on board the ship. I think you may be able to use them to your advantage.
Będzie spotkanie z Polito. Nareszcie!
I've uploaded the information to the ship's weapons upgrade units. They'll be able to convey the information to your cybernetic rig.
Co to było?
What are you waiting for?
Aha.
Get to the elevator now.
Jep. Wszystko teraz będzie funkcjonować, ale fajnie. Dobra, ale zrobię sobie tutaj przerwę. A, zapiszę sobie tutaj. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku.